Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Przepraszam Was, że tak długo odcinka nie było, ale jakoś tak wyszło. No to tak, co się zmieniło u mnie w hodowli? Tutaj te gołąbki dalej są. Młody został sprzedany, wtedy młody. Nie sprzedany, tylko dałem go po prostu mojemu kuzynowi, bo on hoduje pocztowe po prostu. Dałem mu, on nie lotuje, dałem mu po prostu, żeby miał. No i teraz są dwa te pawiki i dwa jajeczka ich. Zniosły sobie jajka. Pięknie. Opa. Dwa takie fajne. Wczoraj zniosła jedno. O, właśnie tutaj samczyk przyleciał. Będzie siadał. Zobaczycie, jak siada na jajkach. No chodź, siadaj na jajeczkach, siadaj. Dobra, już mu tu nie będziemy przeszkadzać. Pokażę wam, co moje gołąbki teraz jedzą. I dalszą część odcinka. O, moje gołąbki jedzą takie coś. Tu mamy tak, jakąś peluszkę, groszek, kukurydzę, zboże. Teraz tak, nie ma już królików, bo zostały tam sprzedane, bo nie chcę na zimę, znowu na wiosnę sobie kupię i zaraz wam tam pokażę puste klatki i skończymy filmik.
Mati. Mati.
Dobra, jesteśmy już u króli. Klatka pusta, wyczyszczona pięknie. Tu to samo, tam jest słoma wyczyszczona do deski. Wiadro, jakieś te, co miały boże w nich, zboże. Pojemniki na wodę. No i tak by się to ten wyglądało tu. Właśnie mam te króliki, tam jest garaż, tam sobie stoi, tam jest jeden psiak, tu drugi sobie wędruje, altanka jest wybudowana.
A ja?
I to by było wszystko na tyle w tym odcinku.
A mnie pokażesz? Jeszcze ja!
Dzięki za oglądanie i trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!